Dzień dobry, Polo z tej strony. Jedziemy nad jezioro Czaple. Przy wiosce Smolnica jest tam mała plaża. <clears throat> Zobaczymy ogólnie, co z tamtej plaży wyjdzie. Oj, coś się rozdupcyło na drodze przede mną. Ktoś sarenkę rozwalił. Przykro. No, ogólnie zobaczymy, co z tamtego jeziora wyjdzie. Mam ze sobą wodery. Jest tam dosyć mała plaża. Znając życie, pełno kapsli, butelek, puszek. To co zawsze przy jeziorach. Ale widzę, że mam słońce nawala <laughs> po ekranie. Nic na to nie poradzę. Takie uroki nagrywania w samochodzie. Mam pomysł na odcinek kolejny. Oczywiście, jeżeli kogoś by to interesowało. Chciałbym ogólnie nagrać cały mój sprzęt, czym nagrywam, czym montuję filmy. Nawet jeżeli kogoś by to interesowało, to jakim autem jeżdżę. Jeżeli komuś by się to spodobało, to napiszcie w komentarzach. Zawsze, zawsze coś tam pomyślę, żeby to nagrać. No co, widzimy się już przy jeziorze.
Dotarłem. Właśnie się przebieram. Ubieram wodery od razu. I zobaczymy, co z tej plaży wyjdzie. Jest to plaża trochę zaśmiecona, z tego co właśnie widziałem przed wejściem do wody, do wszystkiego. Po prostu przeszedłem się tam. Generalnie z tego co pamiętam, kilka miesięcy temu Stowarzyszenie Templum, z którymi w sumie będę jeździł, będę Wam pokazywał pewne znaleziska, co chłopacy tam znajdują, oraz kobiety, bo kobiety też tam jeżdżą z nimi. Fajna grupa, świetni ludzie. Wkleję Wam tutaj właśnie ich logo, nazwę, że tak powiem. Nie wiem, jak będzie słychać. Oczywiście zakupiłem mikrofon. A, pokaż się. Z DJI. Żeby po prostu ta jakość dźwięku była lepsza. Pomimo tego, że się oddalę od tego, od telefonu, bo nie ukrywam, nagrywam to telefonem. Po prostu nie widzę sensu na chwilę obecną wydawać pieniędzy na kamerkę, którą bym chciał, żeby po prostu tych pieniędzy też nie tracić. No ale zbieram się i widzimy się już przy kopaniu.
Tak sobie chodzę tutaj, nagrywam. Tam w międzyczasie timelapse, timelapse'a będziecie mieli. Ale tutaj za tym kołkiem, no tutaj kiedyś mostek był. Za tym kołkiem tam się robi już strasznie głęboko. Postawiłem nogę, to mało co bym się utopił. Może by to się lepiej oglądało? Ciekawe. Z około 20-30 minut poszukiwań na tej plaży, oczywiście w wodzie, wyciągnąłem 5 kapsli, kawałek sreberka i jakąś śrubę. Powiem Wam szczerze, że więcej w takie miejsca jak to tutaj za mną, a tam nie przyjadę. Z tego względu, że tutaj w sumie bardziej ktoś przyjeżdża na ogniska. Jest ławeczka. Oczywiście ludzie piją piwo, no logiczne, tak? Opłaca się bardziej przyjechać na większe plaże. To może zobaczycie w następnym odcinku, a jak nie, to zobaczycie zlot, na który pojadę oczywiście, do Stowarzyszenia Templum. Będziecie mieli to już na kolejnym filmie. A jeszcze może coś tutaj nagram, zobaczymy, czy akurat tutaj w piasku coś wyjdzie. Tylko idę się przebrać, ściągnąć wodery, sito odłożyć, wziąć szpadel i nagrać Wam po prostu jeszcze tutaj coś z tej plaży. Mamy kolejny sygnał, gwóźdź i oczywiście kapselek od piwa. Dobrze, będziemy kończyć ten materiał. Miałem Wam coś więcej pokazać z tego oto tutaj terenu, ale z tego, co mogliście zauważyć, same kapsle, druty, zawleczki od piwa. Tutaj przy tym drzewie kopałem jeden raz, tam jeszcze parę razy w tamtych miejscach, ale to się nie opłaca tutaj przyjeżdżać, jeżeli, znaczy opłaca. Zależy co dla kogo, znaczy opłaca się. Dla mnie to jest fajna przygoda, nawet pomimo tych kapsli, puszek, zawleczek od piwa wykopanych. Generalnie wiedziałem, że właśnie w takim miejscu, co możecie tam za mną zobaczyć, będą takie znaleziska.
W następnym filmie postaram się Wam pokazać większą plażę. Będzie to jezioro, o którego nazwy na razie nie powiem. Zobaczymy jeszcze, czy właśnie pojadę na tamto jezioro, czy na jeszcze inne, większe. Z lepszą plażą, o wiele większą i z fajnym dostępem do wody. Tutaj niestety, ale ta woda nie zachęca w ogóle do kąpania się, do wejścia. Nawet w woderach taki delikatny dyskomfort czułem. No ale co? To na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego.